Halo. Yes. Okay.
Najdłuższa lada na świecie znajduje się w Put-in Bay. Ma ponad 123 metry długości. Przeczytaj więcej w Tyskim Vademecum Piwa. Książka w prezencie z Gazetą Wyborczą już 26 października.
Coś niepokojącego dzieje się w twoim gardle? Stan zapalny i boli, jakby w środku szalało stado dzikich bestii. Na szczęście w pogotowiu jest Cholinex. Cholinex nie tylko zwalcza ból i leczy stan zapalny, ale dodatkowo nawilża gardło. Miej Cholinex zawsze w pogotowiu. A na ostry ból gardła weź Cholisept. Cholisept leczy i dodatkowo znieczula gardło. Zapytaj w swojej aptece.
Sięgając po Cholinex lub Cholisept, przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Wejdź na swoją pocztę i załóż nowe konto. Bez dodatkowych opłat. Z największą siecią wypłat bez prowizji. Z dostępem przez internet i telefon. Zadzwoń 0801 100 500 lub zajrzyj na swoją pocztę. Pocztowy. Każdemu po drodze.
Już ponad 200 milionów filiżanek kawy Jacobs Cronat Gold zostało wypitych. Dodaj swoją filiżankę. Ten doskonały smak teraz w doskonałej cenie.
Nowy magazyn komputerowy Next. Profesjonalny, zawsze na czasie. W numerze 30 stron aktualnych informacji, 4 rzetelne testy, małe i lekkie notebooki, procesory dwurdzeniowe, systemy zarządzania treścią w internecie, porady ekspertów, jak przyspieszyć pracę dysków, jak obniżyć koszty i wdrożyć telefonię internetową, ponad 8 GB programów na DVD i 5 pełnych wersji, lokalna sieć pod lupą, skuteczne kasowanie danych, aż 164 strony, cena tylko 7,90. Nowy magazyn komputerowy Next. Profesjonalny, zawsze na czasie.
Ty też otworzysz usta ze zdziwienia. Teraz twoja ulubiona gratka także w czteropaku. Tylko za 2,29.
Hello, little boys, little toys, we're the dreams you're believing. Crawling up the walls, running down your face. It's a chance, gonna move, gonna silly boy, gonna make you cry.
Nowa, jeszcze ostrzejsza. Motorola Razr 2.
W górach, jak w życiu, każda, nawet najmniejsza decyzja ma znaczenie.
Również sięgając po sok, chciałbyś mieć pewność dobrego wyboru. Dobór wyjątkowych odmian i właściwy moment zbiorów sprawiają, że soki pomidorowe i wielowarzywne Fortuny dają Ci satysfakcję pewnego wyboru.
I wyjątkowego smaku.
Fortuna w Twoich rękach.
Sprawdź nowy Super Express TV. 46 idealnie ułożonych stacji, konkretne omówienia na każdy dzień, pełny raport na temat seriali i mega krzyżówka. W piątek w Super Expressie Super Express TV. W tym układzie najlepszy.
Mówią, że jestem ideałem, bo jestem zawsze i wszędzie. Dość kruchy, zachwycająco lekki, prawdziwie czekoladowy. Jedyne, co mnie gryzie, to to, że jestem jeden. A mówią na mnie Grześki.
Grześki, nie do wygryzienia.
Witajcie w świecie pracy i dzieci, gotowania i ucztowania. A przy czyszczeniu mam pomocną dłoń, z nowym Ajaxem sprzątnę cały dom.
Nowy Ajax ma wzmocnioną formułę zawierającą jeszcze więcej aktywnych składników. Dzięki niej czyści skuteczniej nawet najtrudniejsze zabrudzenia. Zwiększona moc i wszystko lśni czystością.
Dzięki Ajaxie za pomoc twą, to dzięki tobie cieszy mnie mój dom.
Nowy Ajax o wzmocnionej formule. Zwiększona moc, by czyścić skuteczniej.
Nowa, jeszcze ostrzejsza. Motorola Razr 2. Dostępna w sieci Era.
Winterfresh ułatwia zbliżenie.
Cześć, kochanie.
Cześć.
Źle się czuję, chyba mam gorączkę.
Pokaż się.
To pewnie przeziębienie, a jutro mamy gości.
Nie martw się. Wszystko będzie dobrze. Weź Aspirin C Bayera.
Aspirin C firmy Bayer z działaniem przeciwzapalnym i odpowiednią dawką witaminy C szybko zwalcza pierwsze objawy przeziębienia lub grypy.
I jak się czujesz?
Doskonale.
To świetnie, bo właśnie przyjechali.
Aspirin C firmy Bayer. Tak się zwalcza pierwsze objawy i przeziębienia, i grypy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tak, ekstra minuty są tylko w Tak Taku. Doładuj konto za 50 zł, a otrzymasz 100 minut gratis lub 400 SMS-ów. W promocji Tak Tak Phone telefon Nokia 6070 z aparatem. Tak, tak. I jest ekstra.
Kochanie, zobacz, kto do nas przyszedł. Martyna zgodziła się zostać u nas przez 2 tygodnie. Pomoże nam zadbać o zdrowie. Wspaniale, co?
Cześć.
Bo widzisz, idzie zima i trzeba się wzmacniać.
Codziennie przez 2 tygodnie sięgaj po Actimel. Pity regularnie pomoże wzmacniać Twoją odporność. Actimel. Zacznij się wzmacniać.
Czy twoja fryzura jest gotowa na wszystko? Przekonaj się i poczuj wiatr we włosach. Wypróbuj zupełnie nowy Wellaflex. Jego innowacyjna formuła Flex Active sprawia, że elastycznie utrwalona fryzura wróci do idealnego kształtu. Cokolwiek robisz. Nowy ulepszony Wellaflex.
Wella. Rozbudzimy piękno twoich włosów. Mentos Pure Fresh to nowa guma do żucia z odświeżającą, płynną esencją. To eksplozja świeżości i smaku zamknięta w gumie do żucia. Teraz w nowym opakowaniu Mentos The Fresh Maker.
Wybierając Vizir, pomagasz dzieciom w szpitalach w twojej okolicy. Podaruj dzieciom słońce.
Panie premierze, pana żona zniknęła.
Panie ministrze, to pański piesek? Tak, ze schroniska. A samochód rządowy?
Przepraszam, dla mnie to za wcześnie.
Ekipa. Jutro o 21:00. Co chcesz na urodziny? Forsę. Tym razem los był łaskawy. Czysty czek. $1 000 000 w gotówce to całkiem sympatyczny prezent, nie tylko dla 11-latka. Dla Prestona oznaczał spełnienie wszystkich marzeń. Szaleństwo właśnie się rozpoczęło. Pieniądze nie grają roli. Komedia familijna. Milioner w spodenkach. W piątek o 20:00.
Jakubie, jesteś zagrożony.
Wszyscy ci, którzy chcą, żebym dalej śpiewał w tym programie, głosujcie po prostu, liczę na wasze głosy. Wasze wsparcie zawsze było i jest dla mnie czymś szalenie istotnym.
Jak oni śpiewają w sobotę o 20:00.
Ich spotkanie to było coś więcej niż zwykły przypadek.
Chcę wiedzieć, dlaczego przechodziłeś wtedy koło tego stadionu. To spotkanie było napisane.
Jego przeszłość była zagadką.
Wiesz, że nie ma go w żadnej bazie danych? Ten facet to widmo.
Jennifer Lopez i James Caviezel. Oczy anioła. W sobotę o 22:30.
Miło panią poznać. Jestem zauroczona tylko tobą. Przestań się martwić.
Trzeci sezon kultowego serialu. Gotowe na wszystko. 2 odcinki. W niedzielę o 22:00.
Gotowe na wszystko uwodzi producent Pralinek Mon Chéri. Na film zaprasza Radio Z. Włącz i wygraj 200 tysięcy.
To naturalne, że pory roku się zmieniają. A wraz z nimi zmieniają się smaki chipsów Lay's. Teraz, kiedy przyszła jesień, spróbuj Lay's o smaku jesiennego ziemniaka z ogniska. Lay's 4 pory roku.
Zobacz, co dostałem od taty!
Ale ochraniacze! No ale taty to ja nie widzę na tym meczu.
Dlaczego?
Niewyraźnie wyglądasz.
No ale ja muszę. Na pewno masz jakieś lekarstwo.
Nie jakieś, tylko Rutinoscorbin.
Rutinoscorbin pomoże Ci zebrać wszystkie siły do obrony przed chorobą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ale obrona! Ochraniacze zdały egzamin.
Rutinoscorbin też.
Rutinoscorbin. Największe zaufanie wśród Polaków.
Teraz naprawdę tylko za złotówkę możesz mieć notebooka Fujitsu Siemens z najszybszym bezprzewodowym internetem Blue Connect. Era. Możesz więcej.
Fantazja. Fantastycznie owocowa.
Abra. Szafa Denver tylko 1099 zł. Oszczędzasz 100. Raty 000, 0 prowizji, 0 odsetek, 0 pierwszej wpłaty. Abra.
O, słynna Colgate 360?
Tak, to ja.
Czy to prawda, że czyścisz język?
Nie tylko język, ale i policzki. Widzisz, mały, 80% bakterii nie znajduje się na zębach.
Colgate 360 czyści zęby, dziąsła, policzki i język, usuwając więcej bakterii dla higieny całej jamy ustnej.
Ja też chcę czyścić język i policzki, jak ty.
Teraz Colgate 360 także w wersji z mocą mikrodrgań. Colgate 360 Microsonic Power dla lepszej higieny i zdrowia całej jamy ustnej. Colgate polecana przez polskich dentystów.
Wybierz telefon stacjonarny w sieci Era z abonamentem od 20 zł i zachowaj swój numer. A dodatkowo w prezencie otrzymasz nowoczesny odtwarzacz DVD. Era. Możesz więcej.
W poniedziałek było 3 z 8 za 2,50. We wtorek 6 z 8 za 2,50. W środę zdarzyło się coś nieprzewidzianego i wtedy wybrałam opcję plus. Trzeba czymś dojeżdżać do kolektury.
Codziennie dodatkowa szansa na o wiele większą wygraną. Multilotek Plus. Granie plus wygrywanie.
Co mnie najbardziej kusi w płatkach Nestle Fitness z owocami? Kawałki dojrzałych w słońcu jabłek, ananasa, winogron, papai, płatki z pełnego ziarna pszenicy. A może to nieograniczona przyjemność smaku bez konsekwencji dla mojej linii? Nestle Fitness z owocami. Przyjemny sposób na linię.
Tylko w Play na kartę. SMS-y za 1 grosz do wszystkich sieci. Play.
Dzień. Masz do mnie pełne zaufanie, a ja potrzebuję pieniędzy. Rodzina te sprawy, dlatego dasz mi pożyczkę szybko i na dobrych warunkach.
Oczywiście. Ufamy naszym klientom, tak? To czemu oni to robią? Piąty raz widzę ten numer z wahadełkiem.
I ty wybierz naszą pożyczkę gotówkową. Wyślij SMS o treści kontakt na numer 4567. Oddzwonimy. Żagiel. Zaufanie to podstawa.
Nie zapomnij go wyłączyć. Electrolux Ultra Silencer. Bardzo cichy odkurzacz. Electrolux.
Teraz w urodzinowej promocji Ery. W abonamencie za 40 zł masz aż 160 minut na rozmowy. A do tego telefon Samsung E250 za złotówkę. Era. Możesz więcej.
Tylko w Glamour. Naturalne kosmetyki oraz moda na jesień i zimę. Wielka akcja zdrowotna z Natalią Przybysz z zespołu Sistars. Uwaga! Kupony na bezpłatną cytologię. Zbadaj się z Commercial Union. Zdrowie jest glamour.